Tytuł. Kupiłam mieszkanie na Cyprze. Nowy tajny projekt.
Mam taki sposób na makijaż, że robię go w dosłownie 15 minut. Czy wy też tak macie? Świecę się już jak psu jajca. Michał powiedział, że mam trzech znajomych na krzyż. Jak poznałam się z Tymkiem?
A tutaj wytnę was.
<laughs> Cześć wszystkim! Nie rób tak. Przepraszam was za Michała, który dzisiaj będzie nieznośny. Bądź grzeczny. Cześć Wam, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj będziemy robić super ekscytujące rzeczy znowu. Nie będę Wam zdradzać od początku co, więc zacznijmy po prostu od tego, że byłam na premierze H&M Magda Butrym i wiecie, co kupiłam? Nic. <laughs> Zaskoczenie. Zaskoczenie niesamowite. Generalnie byłam tam pierwszy raz o 7:45, premiera była o 9:00. Nie chciało mi się czekać, po prostu przyszłam zobaczyć, ile jest ludzi. Później przyszłam za 10 dziewiąta, było mega dużo osób, zrobili tak, że wpuszczali po 15 osób co 15 minut. Poszłam sobie stamtąd, po minucie się wszystko wyprzedało i tyle było z kolekcji Magdy Butrym. Dziękuję serdecznie, ale test i tak zrobię, bo mam swoje sposoby. A teraz robimy kawę. Nagraliśmy z Michałem taki fajny filmik z biżuterią i z ciastkiem. Jaką chcesz kawę? Czarną? Podwójne espresso dla Michała w ładnym kubku. Gaba, pozdrawiam, dziękuję za kubek. Będę się zaraz malować i podpowiadam na kilka fajnych pytanek, które mi zadaliście. Może jakieś fajne kosmetyki wam pokażę, bo mam trochę nowości fajnych, także zapraszam was na stoisko do malowania.
Dobra, malujemy się. Moi kochani, kaweczka jest zrobiona. Ej, mam taki sposób na makijaż, że robię go w dosłownie 15 minut, a wychodzi lepiej niż ten, który robię w godzinę. <laughs> Dobra, powiem wam, jakie mam pytanka dzisiaj, ponieważ je mam. Dziękuję wam serdecznie za zadanie pytań na moim kanale nadawczym. Serdecznie dziękuję. Robiłam na TikToku porównanie dwóch baz rozświetlających z Charlotte i z Catrice i możecie sobie tam wejść zobaczyć, czy warto płacić 250 zł, czy lepiej 27. Sprawdźcie to, bo wynik was zaskoczy. Jakie są Twoje aktualnie ulubione trendy? Co warto wprowadzić do swojej szafy, żeby nie wydać fortuny? To jest na przykład pierwsze pytanie. Moje ulubione obecnie trendy to jest chyba zamsz. Fun fact, mam bardzo mało zamszowych rzeczy, może dlatego to mój ulubiony trend. Się czegoś nie ma, to się to chce i w ogóle. Bardzo mi się podobają te zamszowe rzeczy i właśnie mam taką całkiem ciekawą paczuchę do otworzenia. Więc to uważam, że jest fajna rzecz, bo jak zainwestujecie sobie w jakiś taki zamszowy płaszcz czy torebkę, to będzie z Wami na lata, to nie wyjdzie z trendów i to będzie zawsze taka klasyka, szczególnie takie żakiety. Tutaj macie zdjęcia, o jakie chodzi. To jest klasyka, jest to ponadczasowe. I z takich trendów jeszcze bardzo podobają mi się te kolory pastelowe, ale nie do końca pastelowe, tylko takie zgaszone pastelowe. Butter yellow, baby pink, ale taki baby pink też troszeczkę przygaszony. Te dwa kolory gdzieś tam teraz mi siedzą i nie trzeba wydawać fortuny, żeby Zainwestować sobie w jakiś dodatek. Ja w ogóle jestem tego zdania, że jeżeli jest jakiś trend, to fajnie jest sobie kupić jakiś dodatek w tym kolorze, a nie od razu jakieś spodnie, sukienki i tak dalej, bo w tym jest dużo ciężej wyjść, ale jak kupicie sobie apaszkę, na przykład żółtą czy różową, to to jest dodatek, który jest dużo łatwiejszy do zastosowania w stylizacji. Ja się w lecie mocno opalam i później jak dopalam sobie twarz makijażem, to mam wrażenie, że wyglądam o niebo lepiej. Po prostu moja twarz, jak jest ciemniejsza, to wygląda zdecydowanie lepiej. Czy wy też tak macie? Świecę się już jak psu jajca. Podoba mi się to. Bronzer z Rare. Świetny. Geniusz. Geniusz. Ładnie śpiewam. Ten pędzel z Rare. Zarąbisty. Zarąbisty. Jakbym go u kogoś spróbowała, to bym poszła i kupiła go. No ale dostałam go w paczce, więc na szczęście nie musiałam. Ale jest serio superowy. Ja w ogóle mega mało polecam pędzli, a gdybym miała powiedzieć dwa, to ten to jest hit. I ja nim potrafię zrobić cały makijaż. Wczoraj tak zrobiłam. 15 minut zrobiłam nim cały makijaż, a ten jest właśnie drugi. Jest tak fajny, ma taki fajny kształt i takie fajne te włosie. To włosie. Dostawałam ostatnio komentarze, że jakby jestem różna przy różnych osobach, że jestem bardzo podatna na wpływ środowiska. Wiesz? Michał powiedział, że mam 3 znajomych na krzyż. Powiedziałam, co powiedziałeś.
A taka jest prawda, no. Ja też, dlatego się lubimy.
Nikt mnie nie lubi. Żartuję, tak serio to ja nikogo nie lubię. <laughs> To też jest żart. To jest nieprawda, że mam 3 znajomych na krzyż, ale rzeczywiście nie mam ich za dużo. Nie czuję, że potrzebuję mieć ich nadto. I wiecie, co jest zabawne? Że właśnie jak sobie tak stwierdziłam w tym życiu, że ich nie potrzebuję, to zaczęło się ich pojawiać więcej. Tak to zwykle właśnie bywa. Tak samo było z moim chłopakiem. Nie chciałam i nagle się pojawił. <laughs> Ładnie to wygląda. Teraz zrobimy sobie różyk. Mam tyle pięknych róży, że nie wiem, który użyć. Może ten Armani, ale on jest taki mocno... Dobra, let's go. Uważać trzeba bardzo. Jedna kropka. Patrzcie. Jedna kropka i patrzcie, co tu się dzieje. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Strasznie to jest napigmentowane. No patrzcie, co tu się wydarza. Kolejne pytanie. Jak poznałam się z Tymkiem? To jest akurat dobre pytanie, bo ja ostatnio na podcaście Cała na biało nie powiedziałam tego tak dokładnie, tylko powiedziałam tak ogólnie. Więc teraz mogę Wam powiedzieć troszkę więcej szczegółów. Poznaliśmy się w śnie. <laughs> On do mnie podbił o zdjęcie. Ponieważ historia jest taka, że on mnie znał, bo jego znajomy jest moim znajomym też. Ten znajomy pokazywał jemu mnie i on wiedział, kim ja jestem. No i zobaczył mnie w tym śnie i do mnie podbił, czy możemy sobie zrobić zdjęcie właśnie dla tego znajomego, którego wspólnie znaliśmy, żeby no, pokazać, że jestem bla, bla, bla. No ja to powiedziałam, że spoko, no ale typa nie znałam. Ale wiecie, imprezka, wieczór, więc miałam takie spoko, ale nie wiedziałam, kto to jest. No i później się okazało, że to jakiś piłkarz i że coś tam, ale to się okazało już w ogóle tak dużo, dużo później, bo nasze pierwsze spotkanie trwało dosłownie 2 minuty i ja nawet nie pamiętałam jego imienia. I później przecięliśmy się jeszcze raz. On był z grupą znajomych, a ja w tej grupie znajomych okazało się, że znam jeszcze jedną osobę i nie widziałam się z tą jedną osobą jakieś 10 lat. I się zobaczyliśmy i zaczęliśmy gadać i mówimy, wow, co to w ogóle za spotkanie po 10 latach. Jako że znałam się z tym jeszcze jednym znajomym w tej grupie, To później po tym śnie chciałam z nim jeszcze pogadać i pojechaliśmy do jakiejś restauracji i coś tam, no i tam byli oni wszyscy i się znowu z nimi przecięłam. I dalsza część historii pozostaje tajemnicą. Viralowy puder z Givenchy, który wygląda tak i jest taki poczwórny. Słuchajcie, udało mi się go kupić za 200 na lotnisku, a na Sephorze widziałam, że chodzi po 315, więc stwierdziłam, okej, to jest serio dobra cena. I powiem Wam, że jest tak fajnym pudrem. On jest ogólnie trochę rozświetlający. Jedna z tych części, któraś z tych różowych jest z drobinkami i on tak pięknie wygląda na skórze. Ja go nie używam za dużo, żeby mieć taki trochę bardziej satynowy efekt, nie takiego pełnego matu, ale on też takiego pełnego matu nie daje. Jest taki delikatny, jedwabisty. Piękny.
Czy moich 13 powodów to jest ty do mnie piszący o rano, jak jeszcze śpię. To jest mój 13. powód.
Pa!
Słuchajcie, jedziemy do elektrowni, ponieważ wbijamy się szybko na event w Wittchen, ponieważ będzie jakaś nowa kolekcja walizek. Na mało eventów wchodzę, ale tam akurat mam ochotę iść. Ciekawy filmik oglądałam 2 dni temu odnośnie picia kawy. Jest taki ziomal, taki doktor, on robi w ogóle mega viralowe, kurde, te treści są u niego na YouTubie, serio po milion wyświetleń to robi. No i właśnie ostatnio nagrał filmik o kawie, o piciu kawy, że powinno się pić kawę do godziny 12 po południu. To jest dla mnie osobiście nierealne. Natomiast wtedy ta kawa nie wpływa negatywnie na organizm i powiedział, że umiarkowane ilości kawy, czyli tak do 2 dziennie, to jest okej. I wiecie co, on obalał tam dużo mitów. Ja Wam podlinkuję w ogóle ten filmik w opisie. On mówił o tym, że kawa nie wypłukuje magnezu, nie wypłukuje żelaza. Wiecie, co mnie zaciekawiło w sumie najbardziej? Picie kawy na czczo mówi się, że jest szkodliwe. I wiecie, że ciekawe jest to, że wcale nie dla każdego to jest szkodliwe, tylko osoby, które mają na przykład podrażnione jelita, podrażniony żołądek, wiecie, jakieś refluksy czy coś, to rzeczywiście tak. Ale tak to dla osób, które mają zdrowy organizm, wcale picie kawy na czczo nie jest czymś szkodliwym. I to, że ma właściwości przeczyszczające, jest totalnie normalne, bo tam pobudza ci coś tam do działania, nie wiem już.
Metabolizm.
Właśnie nie metabolizm, tylko on to jakoś tam mówił, jakąś profesjonalną nazwę. Ale ciekawe jest to, że to wcale nie musi być szkodliwe picie tej kawy na czczo. I że generalnie kawa zapobiega wielu chorobom. Wiecie co, no ja tak bardzo lubię takie rzeczy oglądać, szczególnie, że to dotyczy kawy, którą piję. <laughs> Jak pijecie kawę, to nie pijcie jej tak do 2 godzin po posiłku, bo wtedy ogranicza przyswajanie się żelaza z posiłku. To jest takie ciekawe dla mnie, że po prostu szok. Ja nie wiem, czy tylko mnie takie rzeczy ciekawią. Widzieliście to genialne wyrównanie? Która kobieta tak potrafi?
Ej, co jak co, ale jak jest tak zielono, jak jest tak ciepło, to człowiek ma taki dobry mood, nie? Mhm. Napiłabym się kawy? Nie, chyba już nie. Już piłam dzisiaj dwie.
Możemy to zrobić.
Słuchajcie, co się robi na eventach? Zdjęcia i wideo rzeczy, które się ogląda. Ej, czy komuś też się psuje szerokokątny w iPhone'ie? Bo mi ostatnio strasznie przeskakuje.
Kochani, czy słychać mnie przez ten mikrofonik cały czas, tak? Fajny evencik, bardzo fajnie było. Byłam dość krótko, musimy lecieć przymierzać cyckonosze, ponieważ to jest nasz kolejny plan na dziś. Jedziemy do brafiterki. Będę pierwszy raz po operacji cyców mierzyć sobie biust, jaką mam miseczkę, jaki mam obwód, wiecie, profesjonalnie. Także jedziemy teraz tam. Przychodzę właśnie do Anety, która była u nas na pierwszym odcinku Metamorfoz. By the way, kto nie widział, zapraszam. I właśnie ona jest brafiterką. I powiedziała, żebym do niej wpadła, że mi, wiecie, zrobi takie profesjonalne pomiary. No i stwierdziłam, że to jest super. Zobaczymy, co się wydarzy. Jestem podekscytowana. Od czego zaczynamy?
Od tego, że zaprosimy Cię do przymierzalni i sprawdzimy, jaki masz rozmiar. Oddam Ci dzisiaj w ręce specjalistki od dobierania biustonoszy, między innymi dla kobiet, które przeszły operację.
Dobrze. Super. W takim razie zacznijmy od tego, że poproszę Cię.
A tutaj wytnę was.
<laughs> I dzisiaj jakoś zaciągam strasznie. Michał mi właśnie powiedział, że dzisiaj mam takie zaciąganie. To prawda.
Pamiętaj, układając biustonosz na ciele, że fiszbina musi być w tym dokładnie miejscu, w którym pierś łączy się z klatką piersiową.
Mhm.
Wtedy ładnie miseczka będzie wypełniona przez pierś. Również trzeba pamiętać o układaniu pasu obwodu, a na końcu regulujemy długość ramionczka. Robimy coś.
Ten mi się podoba.
Ty się opalałaś gdzieś, tobie skóra schodzi.
Tak, ja byłam na Cyprze. Ale to w jeden dzień się tak opaliłam.
No i super. Jest tutaj za mała miseczka. W tym. Zobaczę, czy mam większą. I właśnie tutaj jest efekt tego, że robi nam się bułeczka. Widzisz?
No właśnie.
Tnie nam lamówka.
Nie.
No, tak. Po prostu nie ma symetrii w przyrodzie.
A ten cycyk jest większy niż ten. Wiem, ale jak sztuczne to...
Symetria w przyrodzie też nie istnieje.
<laughs>
<laughs> To są też preferencje naszego ciała. Tu specjalnie przyniosłam Ci, żebyśmy zobaczyły, jak u Ciebie się sprawdzi obwód 60, dobra? Wszystkie do tej pory, które przynosiłam.
Dobra, ale myślę, że 60...
Zobaczymy. Wielu zapinałaś się na środek, więc dlatego chciałabym zobaczyć, jak to będzie.
Okej. Bo powinnam przy kupowaniu nowego stanika się na ostatni zapinać, prawda? I później się niby poszerza.
Są dwie szkoły. Najgorszą, to znaczy szkoła nieakceptowalna, to jest kupując nowy biustonosz zapinamy się najciaśniej, ponieważ każdy biustonosz się rozciąga.
No właśnie. Rozciąga.
My mamy też jako kobiety cykl miesiączkowy, więc to jest tak, że to ciało nam się trochę zmienia w trakcie cyklu, więc zapinanie na środek jest w porządku, tak.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Ja się w tym dobrze czuję.
Najczęściej panie się zapinają. Zaraz znajdę. No patrz, widzisz? I tu się zapięłaś na ten pierwszy, ale tutaj znów jest za mała miseczka. Widzisz, w którym miejscu?
Tak. No są jakieś takie...
Nie, tutaj wychodzi pierś.
A.
I nawet jak ją...
I nawet takie coś nie pomaga.
Nie, bo jak się będziesz ruszać, pierś będzie tutaj wychodziła. Co to oznacza? Że po prostu będzie uciekała.
Rozumiem.
Czyli ten nie. Pas obwodu mógłby być, aczkolwiek powiedz mi, czy się czujesz w nim komfortowo.
Wolałam tamte.
No właśnie.
Wolałam, jak jest luźniej.
Zobaczmy ten, dobra?
Luźniej.
Dobra.
Większa miseczka.
A, czyli to jest ten sam, tylko większa miseczka.
Dokładnie tak.
Ej, czy wy też tak macie, że jak rozpoczynacie parkowanie na telefonie, to później <laughs> zapominacie to wyłączyć i mija godzina więcej i jest takie ja, ale słabo. Miałeś tak? Na pewno tak miałeś.
Nie, bo ja ustawiam na czas zawsze na godzinę po prostu.
A, ja daję start, stop. No nic, słuchajcie, idziemy do Fo Kwadrat. Ja uwielbiam zupkę z Fo Kwadrat, także polecanko. Dowiedziałam się w sumie fajnych rzeczy z tymi biustonoszami, serio, jak je dopasowywać, jak powinny wyglądać, jak powinny trzymać, także zajaweczka. Zamówiłam sobie model, znaczy jeszcze czekam na odpowiedź, czy będzie rozmiar, ten taki niebieski, ładny, zgaszony. Bardzo ładne, bardzo, bardzo fajne te biustonosze. Także to chyba tyle, tak? Idziemy dalej działać, robić fajne rzeczy. Ej, nagraliśmy taki fajny materiał nad Wisełką z pięknym tłem i dużo ludzi mi mówi, że jestem mega opalona. Ja tego aż tak nie widzę. A fajnie, bo byłam ostatnio na Cyprze. Zresztą możecie zobaczyć sobie mini vloga na TikToku z tego wyjazdu. I w sumie się mega jaram, bo się dzieją duże rzeczy w moim życiu. Idziemy oglądać inwestycje. Mieszkań jeszcze nie ma. Za duże. Za duże, za dużo pieniądzów.
A za dużo pieniądzów, tak.
Ale właśnie zastanawiałam się, czy nagrać z tego vloga na YouTube, że jadę na Cypr, kupić mieszkanie i tak dalej. I wiecie,
Tytuł: Kupiłam mieszkanie na Cyprze.
wow! <laughs> Ale stwierdziłam, że nie. I zrobiłam to tylko na TikToku i to też tak mam wrażenie dość niekrzykliwie, prawda? Nie chcę o tym chyba aż tak dużo gadać tutaj. Fajnie, że to się dzieje i że takie rzeczy się w moim życiu dzieją. Ale w sumie, jeżeli byście mieli jakieś pytania odnośnie inwestycji za granicą, to możecie pytać. Jakby odpowiem, pomogę. A jeżeli ktoś byłby zainteresowany kupnem takiej, to możecie się do mnie odzywać w DM-ie, to wam dam kontakt. Rel. Jedziemy teraz, słuchajcie, kupić materiały, ponieważ będę szyć sukienki, ale jeszcze nie chcę zdradzać za dużo, bo to jest Nie no, żartuję.
Nowy tajny projekt.
Nie chcę zdradzać za dużo, bo fajny pomysł wpadłam i potrzebuję do tego właśnie kupić materiały, także jedziemy teraz to zrobić. Ogólnie jakoś tak nie wyszło nam pojechanie po te materiały, bo byłam zbyt głodna i musiałam wrócić do domu, już mi się teraz nie chce. Chyba gdzieś wam o tym mówiłam, a jak nie, to się dowiecie teraz, że jem co 4-5 godzin i już mijało 5 godzin i już byłam taka Więc zjadłam sobie obiadek. Teraz odpocznę i zrobię sobie trening. Pójdę pewnie pobiegać, jest taka piękna pogoda, że to jest po prostu. A teraz powinnam ogarnąć mieszkanie albo coś jeszcze zrobić. Zobaczymy. Oh, ogólnie to nie chce mi się robić nic. <laughs> W sensie muszę sobie odpocząć, ale tak mnie bolą nogi, że to jest szok. W sobotę idę na masaż sportowy. Cieszy mnie to. Dbajcie o takie rzeczy, jeżeli się ruszacie dużo, bo serio wasze ciało tego potrzebuje. Szczególnie jeżeli się nie rozciągacie zbyt dokładnie. Ja na przykład nie robię tego zbyt dokładnie, ani zbyt często, więc chociaż takimi masażami też sobie uzupełniam coś takiego, bo on mi rozmasuje te wszystkie mięśnie fajnie. Mogę wam w ogóle polecić tą miejscówkę tutaj, masaż Unika. Bardzo świetny masaż sportowy w Warszawie. A teraz chciałabym sobie jeszcze tak z godzinkę dychnąć.
I zastanawiam się, co w tej chwili robić, ponieważ mam większość rzeczy ogarnięte. Serio. Ale chyba zmontuję materiał, by jutro mieć mniej po prostu zadań. I sobie akurat odpocznę, posiedzę, trochę mi nogi odpoczną. Zrobiłam sobie wczoraj idealny trening po prostu, bo wieczorem już sobie zostawiałam, wiecie, na wieczór taki wolny, że już nie musiałam nic robić prawie. I poszłam zrobić trening. I ten trening dał mi taki fulfillment, taki... Wiecie, poszłam sobie biegać na luziku, nie myślałam o czasie. Poszłam później na siłownię, świetnie się na tej siłowni bawiłam. Nie no, super, super, po prostu super. Więc teraz chyba jeszcze sobie poplanuję, pomontuję i wtedy zrobię trening i będzie taki idealny wieczór. Jejku, dni się układają ostatnio tak dobrze, tak mnie to cieszy. Ej, ja przepraszam bardzo, ale wy mi nie powiecie, że skończenie książki to nie jest jedna z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy w życiu. To jest tak dla mnie satysfakcjonujące uczucie i właśnie skończyłam glukozową rewolucję. Tyle, że nie czytać, tylko słuchać. To już Wam powtarzam wielokrotnie, że ja do czytania książek to po prostu się nie nadaję. Nie mogę, po prostu nie mogę poświęcić na to tyle czasu, ale słuchać to, ile ja słucham treści. Codziennie, codziennie coś. Podczas spacerów pochłaniam najwięcej treści, ale też nawet jak jestem w samolocie, bo słuchajcie, na BookBeacie pobieram sobie po prostu książkę i mogę jej słuchać offline, więc ostatnio jak leciałam na Cypr, to słuchałam i w jedną, i w drugą stronę i dzięki temu skończyłam glukozową rewolucję. W ogóle mega Wam polecam tą pozycję, bo bardzo dużo daje do myślenia. Dzięki temu zmieniłam kolejność swojego jedzenia, no i właśnie dowiedziałam się na temat regulacji cukru, poziomów cukru w organizmie. Ja uwielbiam słuchać na temat zdrowia szeroko pojętego. No i właśnie szczerze, ja bym tego nie przeczytała. A dzięki temu, że mam BookBeat, to sobie to posłuchałam. I serio skończyłam tego audiobooka szybko. Audiobooka można odpalić w tylu różnych miejscach. Ja nawet w samochodzie to odpalam, wiecie o co chodzi? Co jest jeszcze lepsze, słuchajcie. Dzięki temu, że ja mam swój kod, to możecie słuchać przez 30 dni i 20 godzin za darmo. Jeżeli sobie ten kod Oliwka wpiszecie, to wypróbujecie sobie aplikację idealnie. Jest tam ponad milion różnych pozycji, w różnych językach, w różnych kategoriach, więc nie chcecie słuchać glukozowej rewolucji? Spoko. Znajdziecie na pewno coś dla siebie. Ja też słuchałam na przykład jakichś romansów, jakichś powieści, wiecie, to zależy od tego, na co ja mam w danej chwili ochotę. Trzeba zarejestrować się na stronie, a później już możecie normalnie korzystać w aplikacji, pobierać sobie te audiobooki i słuchać ich offline. Zostawiam Wam linka w opisie filmu, także klikajcie, rejestrujcie się i używajcie kodu. Słuchajcie, to jest game changer. Ja kocham audiobooki, już tyle moich bliskich osób korzysta z BookBeata. Zapraszam Was serdecznie. Nie przedłużam i lecimy do dalszej części filmu. Mua! Na koniec jeszcze tylko szybko przypomnę o BookBeat i o moim kodzie Oliwka, który da Wam 30 dni i 20 godzin do słuchania za darmo. Także klikajcie w link z opisu i zapraszam.